Hej, witajcie w najnowszym filmiku na kanale Boria Nadaje. Z racji zaistniałej sytuacji postanowiłem nagrać, jak czytam opowiadanie o Jar Jarze. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Boria czyta. To co? Zapraszam na przygodę. Gwiezdne Wojny, część pierwsza. Uważaj, Jar Jar. Tekst Kerry Milliron, ilustracje Bob Eggleton, tłumaczenie Jacek Drewnowski. Pierwsze wydanie polskie, 99 rok. Uważaj, Jar Jar. Jar Jar Binks ma talent do wpadania w kłopoty. Nawet nie musi się starać. Zwierzaki z bagna wpadły w popłoch, przerywając Jar Jarowi śniadanie. Uważaj, Jar Jar. Jar Jar nie rozumiał, dlaczego wszystkie zwierzęta uciekają. Nagle zobaczył ogromny transporter Federacji Handlowej, który pędził wprost na niego.
O nie!
Krzyknął. Jar Jar złapał się pierwszej rzeczy, jaką zobaczył. Na szczęście ta rzecz skoczyła w bagno, pociągając go za sobą.
Moja kochać cię!
Krzyknął Jar Jar do mistrza Jedi Qui-Gon Jinna.
Twoja uratować mi życie!
Uważaj, Jar Jar! Kiedy robot bojowy obniżył lot, Qui-Gon szybko wyciągnął swój miecz świetlny.
Szaleństwo!
Krzyknął Jar Jar.
Co tu się dziać?
Armia Federacji Handlowej napadła na twoją planetę, wyjaśnił Qui-Gon. Mam nadzieję, że uda się ich powstrzymać, zanim będzie za późno.
Moja zostać twoja!
Nalegał Jar Jar.
My teraz przyjacioły na zawsze!
Słucham? Zdziwił się Qui-Gon.
Twoja uratować mi życie!
Odpowiedział mu Jar Jar.
Moja być winien tobie dług życia!
Qui-Gon zgodził się, żeby Jar Jar z nim został, ale nawet mistrz Jedi nie może zawsze pilnować Jar Jara. Uważaj na potwora morskiego OP, Jar Jar. Uważaj na wodospady. Uważaj, Jar Jar, nigdy nie zadzieraj z Dugiem. I nigdy nie dotykaj językiem ścigacza.
Auć, dlaczego moja zawsze mieć pech?
Uważaj, roboty są bardzo wrażliwe. Jar Jar jest niezdarny, ale zrobił to niechcący, kiedy tylko może, stara się pomóc. Tak jak wtedy, kiedy pomógł przegłosować ustawę zwiększającą zdolności kanclerza i pozwalającą mu powołać armię Republiki, która doprowadziła do jej upadku. <laughs> Jar wiedział, że królowa planety Naboo potrzebuje pomocy. Musiała powstrzymać armię robotów Federacji Handlowej, która atakowała jej poddanych. Jar Jar chciał pomóc królowej.
Moja plemię Ganganie mieć dużo wojsko.
Powiedział.
One pomóc Naboo w walce.
Jar Jar zaprowadził przyjaciół do tajnej kryjówki Gungan. Boss Nass, przywódca Gungan, uważnie wysłuchał królowej i zgodził się pomóc jej w walce z armią Federacji. Jar Jar był bardzo zadowolony, ale zdziwił się, kiedy Boss Nass odwrócił się do niego i powiedział:
Moja być dla twoje wielkie zadanie.
Jar Jar został generałem. Miał pomóc dowodzić bitwą. Uważajcie, roboty bojowe Federacji Handlowej. Uważajcie, roboty niszczyciele. Jar Jar może zniszczyć cały oddział robotów niszczycieli swoimi kulami energii. Bitwa się skończyła, a Jar Jar został bohaterem.
Twoja wielka wojownik.
Powiedział Boss Nass.
To nic takiego.
Wymamrotał uszczęśliwiony Jar Jar. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jako ciekawostka z tej serii wyszły jeszcze książki Wielki Wyścig z Anakinem, To ja Jedi z Qui-Gonem i To ja Robot. Opowieść C-3PO. Jest w mojej kolekcji już od 99, 2020, od 21 lat. Możecie sobie zobaczyć. Miałem nawet podpisaną ją, jakbym ją zgubił. Sam byłem wielkim fanem postaci Jar Jara. Większość młodziaków, które była zaznajomiona z epizodem pierwszym też. Dla tych, którzy nie cierpią Jar Jara, ciekawostka i przypomnienie, że oryginalnie kiedy Gwiezdne Wojny wyszły w 77 roku do kin, C-3PO był uważany za najgorszą, najbardziej irytującą, niepotrzebną i dziecięcą postać, jaka kiedykolwiek powstała. Poszukajcie, znajdziecie recenzję z lat 70., gdzie właśnie C-3PO był bardzo negatywnie odbierany i jak gdyby to też nie ruszało George'a Lucasa, ponieważ tak samo C-3PO był źle odbierany, tak samo później Jar Jar był źle odbierany, ale jak wiadomo, internet ma duży wpływ. Mam nadzieję, że się podobało i że moje głosy nie były wkurzające. Jeżeli tak, dajcie znać, może jeszcze coś poczytam w przyszłości. A na razie wracam do pracy nad normalnymi materiałami. Zapraszam na Boria Nadaje.